Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, nagramy sobie dosyć nietypowy odcinek, ponieważ będę sam przeciwko trzem innym osobom. Co to będą za osoby, to zaraz sobie, moi drodzy, zobaczycie. Mam też pomysł, aby zrobić dokładnie taki sam odcinek, lecz będę sam przeciwko dwóm osobom i będą to dwaj youtuberzy, więc jeżeli chcielibyście coś takiego, dajcie znać w komentarzach, z kim mógłbym to nagrać. Oraz zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli będzie dużo łapek w górę, tak myślę, że z ponad trzy tysiące, to nagramy sobie kolejny odcinek. Jeżeli nie, no to będę wiedział, że taki odcinek wam się nie spodobał. Oprócz tego, moi drodzy, zostawcie subika na tym kanale, kto jeszcze tego nie robi, ponieważ lecimy po dwieście tysięcy subskrypcji, a gdy nam się uda to zrobić, nagrywam odcinek z kamerką. Oraz zapraszam was na live'iki codziennie osiemnasta trzydzieści, a jeżeli kupujecie coś w sklepie, to pamiętajcie o kodziku PANDA i podsyłajcie mi wasze nagrania, jak coś kupujecie, na mojego Instagrama, do którego linka znajdziecie w opisie, oraz również w opisie macie link do mojego sklepu, gdzie jest aktualnie limitowany drop walentynkowy, więc jeżeli chcecie sobie coś zgarnąć limitowanego z mojego sklepu, zapraszam, linka macie w opisie. Ten drop trwa do piętnastego lutego, później już te rzeczy nigdy nie wrócą do sklepu, więc myślę, że jest to fajna okazja, aby coś sobie w sklepie zakupić. Ja już nie będę przedłużał tego wstępu i przechodzimy do odcinka.
Jeszcze Panciusia wybiera jakiś.
Macie wszystko?
Pamiętam tutaj, dawaj Mortisa.
Ale B...
Nie no, nie Mortisa.
Dawaj Mortisa, dokładnie.
Nie Mortisa, chłopie, co ty?
Edgar, Edgar, Edgar.
Nie Edgar, czekaj, ja wiem, co tam chcę wziąć.
<laughs> Edgar, dobra, dobra.
On, on Amber weźmie.
Dobra, tym może mi się uda. Dobra, cichaj tam, chłopie.
Amber weźmie.
Wziął co, wziął co. O nie, wziął to.
Nie no, czemu ty bierzesz Poko?
No mówię?
Mówiłem, żeby nie brać Poko. Ale boty, dobra, no teraz to na S przegram.
Wziął to. Pa.
Co za szmule.
O nie, on ma te ognie, to jest to posrane gówno.
No wywalaj.
Chodźcie, bo robimy technikę. Zbierz gwiazdkę, zbierz gwiazdkę, zbierz gwiazdkę. Uciekaj,
Dobra, ja nie, ja nie
Dawaj,
uciekaj, uciekaj.
mam w ogóle szans tego ugrać.
do krzaka i wygraliśmy grę.
Technika, technika na V, chodź. Dawid z tyłu, wycofany najbardziej, bo on będzie leczył.
Weto.
Patrz.
Nie no, to jest
A nie lepiej do
Chłopie, tak strzela.
niemożliwe.
krzaka jest po prostu.
Tego nie mogę ugrać.
Czekaj, czekaj. Dobra, dobra, dojeżdżamy go.
Czekaj.
Co ja mam w ogóle załadowanie jakieś?
Gdzie on jest?
O, ale kurde, dojechał!
No co?
Dobra, no i chłopie.
Dobra, to jest niemożliwe. Zmieniasz tego Poko, chłopie, zmieniasz Poko.
Ale składam. Poko, poko.
To jest spoko,
Ej, no
Zmieniasz Poko. O, nice.
leci tylko na ulcie.
szmy Dawid, ty szmulu jak leczysz, weź ten.
No bo ty tak dużo szybko giniesz.
Dobra, jest jeszcze szansa, S?
Nie mój, nie moje winy.
Dawajcie go na V robimy, na V.
Co robi?
Dawid z tyłu wycofany, dwóch po bokach. Dawid taki tak strzela, żeby ten, żeby leczył obydwóch.
A co robi ta umiejętność? Wow.
Co to jest wylane? Chłop się zeszczał.
<laughs>
Dobra.
A co, co, co?
Chciałabyś.
O!
Ale dobra, cholera,
Dobra, dobra.
No co?
to co? Go.
Nie! Zmieniacie Poko! Zmieniacie Poko.
Dawaj, dawaj, ciśniemy go, ciśniemy. On tam ma te trzydzieści
Jaki poko.
Chodź tu, pędzel, bo cię zabija.
parków.
Brawo.
S?
No Dawid, no i tak leczysz, ty te twoje leczenie to nie działa chyba.
No bo wy jesteście jakimiś
Bo byłem po drugim końcu
Dobra, nie.
botami, gracie walonym Poko.
na...
Chodź tu tym Poko twoim walonym.
Nie, on mnie zabije! On mnie zabija! On mnie zabija!
S?
Nie, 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 o nie, przypowiedz Michał, przypowiedz, przypowiedz Michał, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin.
Elo?
Dobra, ja go dojeżdżam, ja go dojeżdżam, ja go dojeżdżam, porobiłem.
No co za skamer? No trzynaście dziesięć z Poko, chłopie.
Porobiłem, esa. Dobrze, dobrze, dobrze.
Gdybyście nie mieli tego waszego walonego Poko, to bym może to ugrał.
Czekaj, czekaj. Dawidka, o chłopie, ale rzucił bombę jakąś.
<laughs>
Uważaj, ty jak go leczył skubany.
Dawaj go, dawaj go, dawaj.
A skaczę mu na mordę.
<laughs> Co za bot?
Skoczył.
No, zmieniacie Poko, dobra.
Ale leży, co za bo...
Poko nie ma sensu. Poko nie ma sensu.
Nie mogę, nie mogę. <laughs> Ale, ej!
Wywalaj, chłopie, jestem twoim Poko walonym. Ale was podpaliłem trzech wszystkich.
Dobra, czekaj, czekaj. O nie, o nie, nie, ulta zmisowałem.
S?
Kurde, pieczone.
Ty trzynaście piętnaście.
Nie ucieczka, do, do krzaku, do krzaku, do krzaka, do krzaka.
Dobra, mamy gwiazdkę.
Do jakiego krzaka?
Teraz pieprzamy.
Nie, on ma niebieską gwiazdkę, ty czekaj, ale on nie może wygrać, co nie?
Ja mam niebieską gwiazdkę, wygrywam. Wygrywam, wygrywam, chłopie.
Nie, to...
No co?
Nie, on się bejtuje.
Dobra.
Dobrze, dobrze, że nie zginąłeś, dobrze.
<laughs> Dobra. osiemnaście trzynaście.
Ale... No i co, pandziusia, łatwiutko.
Ej, ugrałbym to, gdyby nie Poko. Teraz ban na Poko, nie ma Poko. Poko jest bez sensu, bo on leczy.
No dobra, niech będzie.
Dobra.
No, ja tyle zadaję, co ty leczysz, no to jaki to ma sens?
Dobra, dawaj, zbieraj to i, i walimy stąd dyla. O, chłopie! Dobra, i co ty rzucasz jakieś kryształki? Co to jest?
Ty jesteś kryształek, chłopie.
Aha, dawajcie go w kraków, cyka się, cyka się, cyka się, cyka się.
Nie, nie dawajcie trafiać, bo chyba to jest ten cze...
Ja wiem, ja wiem, no trzeba, trzeba się skupić potężnie. Ej, bo to, to, to on się klonuje, czy to nie jest to gówno? Ty, to jest było to gó- Nie, on się teleportuje.
To nie jest to gówno, jestem.
A co robi moje oko?
Skoczył! Jak pająk ze ściany, chłopie, dawaj go.
<laughs> Czekaj, czekaj, tu full skupienie jest grane.
Czekaj, czekaj, gościu, nie ma szans. Czekaj, co robi mi ten w ogóle mój ult? Ma nad nim. Dawaj go z poziomu, z poziomu, z poziomu go, z poziomu go. Z poziomu.
Ty jesteś z poziomu S, S, dwa jeden, dwa jeden, S-a.
Kuźwa, a dostał, dobra. Dobra. Dobra, dostał, dostał, spokojnie.
No co? Jak ja cię nie trafiłem potem?
Spokojnie, spokojnie.
Ale skamer.
Zginął? Nie, nie zginął.
Nie.
Kurde, on ma ten zasięg jakiś posrany, na tym trzeba go V robić. Robimy ten, technikę na V. Dobrze, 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 Ajster, dobrze, dobrze. Jeszcze, jeszcze nie ty, jaki szmul oszukany,
O, jest?
<laughs>
moment. Obsikałem, co to jest?
On się sam leczy, on się sam leczy. Co to jest za postać w ogóle?
No działy.
Co to się wyrzuciło? Jakieś takie jezioro tych sików i żółte, co to było?
Nie!
Dostał, jeszcze jedno, dobrze.
Nie! No nie!
Dobrze, dobrze.
pięć cztery.
Ej, mam, mam ulta, dobra, mam ulta, patrz, patrz.
Ja też mam ulta. Czekaj.
Kurde, nie, nie marnuj go tak bezsensownie, co nie, ale...
Wywalaj z twoimi ultami. No dobra, jesteście botami walonymi.
Dostał, dostał. Dobra, dostał, ale ła...
Nie no, takie postacie bierzecie, że to jest nie do ugrania.
<laughs>
<laughs> No dobra, weź tam.
Co za szmule.
I chłop ma trzydzieści pcha tysięcy pucharków,
Mortisem idź.
Be- Zaraz będzie ban na wszystkie postacie i Mortisem będziemy grać.
ty. Na poko, no, a tylko...
<laughs> Nawet go nie macie.
Nawet nie mam Mortisa, bo to za słaba postać w ogóle. Ale ten, co miał na poko, a teraz chłopie za chwilę na wszystko, niczym nie będę mógł grać, bo wszystko jest za dobre.
No nie, ale kuźwa Tara, co mnie przyciąga?
Ej, to możemy zagrać, że ty bierzesz na blisko, a my na daleko.
No super, chłop jeszcze na niewidce podjechał. Ale jesteś ciśnięty teraz.
Dobra, chodźcie, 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 nie gin, nie gin, nie gin.
No nie, ja ginę, no nie, nie kłam, nie ginąłem.
Nie gin, nie gin, nie gin. Kurde, nie, dobra, Michał, nie gin, nie gin tylko. Nie gin tylko.
Jak mam nie ginąć?
No nie gin.
Czekaj, czekaj.
No chodź tu.
Spokojnie, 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 spokojnie.
No nie, no, no
Dobrze.
Dobra.
dziewięć siedem.
Dobra.
dziewięć siedem.
Dobra.
To jest niemożliwe do grania.
Dobra. Nice.
Dobra, czekaj, ja mam pomysł, co wziąć. Kuba, ty sobie weźmiesz. Eee, nie, weź sobie, chłopie, Bo. O, niedawno odblokowałeś, to sobie weź Bo. Dawid, ty sobie weź.
Barleya, kuźwa.
Nie no, aż tak nie. Nie wiem, weź sobie Leona.
A Michał możesz wziąć...
A co ja mam wziąć?
Ty? Yy, bo.
Short. Bo?
No. Dawid Leona, a Michał niech weźmie sobie...
Oj kurde. Rosę.
Penny, o.
Penny?
Ma w ogóle?
Penny, no.
Penny, penny. Kurde, ej to bo...
Dobra, a ja wezmę...
A on weźmie tego kuźwa, tego kreta walonego, to jest im pograne. Przecież...
No, nie, on teraz wybrał czempiony, które, cię, które kontruje, nie?
Nie, nie.
Przecież to...
Właśnie taki chcę wziąć podobny do was. W sumie... Nie no, tym nie chyba.
Kurde, pieczony.
Dobra, spróbuję tym. Spróbuję tym i wezmę sobie to. O.
Spróbuję tym i wezmę sobie to, co za polszczyzna.
Nie wiem. No bo nie mogę mówić, bo będziecie wiedzieć, ale... Myślę,
Dobra,
Czy się wymieniacie wszyscy na
że
co tego?
poko?
teraz może być w sumie wyrównane.
O nie, Bima. Dobra, to ma zasięg, ta...
No to do krzaka.
Ja pierdykam. Trzeba do go podchodzić teraz.
No ale wy
Siema.
Faktycznie.
też macie na daleko zasięg, właśnie o to chodzi.
No bo to nie jest...
A te, a, ale ten bot jest jakiś tank.
Staka aż. Dobra, czekajcie, czekajcie. Trzeba, trzeba technikę V, żeby rozpraszał pociski. Patrzcie, ja się mu daję, wtedy ty strzelasz, nie? Jak do ciebie strzela, to ja go strzelam.
No, ale się dajesz.
O, szybko odkręcił rakiety!
No co? Jak tak szybko mnie zniszczyłeś?
Zginął?
Ale skamer.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. Jak się kręcisz, to się leczy szybciej, wiesz o
trzy zero.
Ale że
tym.
<laughs> Tak.
ty...
Jak mam cię leczyć?
Ale że ty masz trzydzieści tysięcy pucharków?
Potwierdzone info.
Ej, to co było? Mojego ma te namierzane pociski na poczernienie chyba ten chłop.
No bo...
Jak ja mam grać w tym? <laughs> Mam takie lagi, że ja w miejscu stoję.
Tankuje Dawid! Dawid tankuje!
Dawaj, dawaj, o, ale dostał.
<laughs> Chodź tu, chodź tu.
Bombę w oko. Ej, zamroził mnie!
<laughs> No nie, no wywalaj.
Co to jest? Co ja to postawiłem, kuźwa?
Dobra, jednak się nie uda.
Ty ani raz nie trafiłem tą Penny.
Nie uda się chyba wygrać jeden na trzy.
Patrz, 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 patrz.
No spoko, byś miał szansę.
Kurde, pieczone.
Chociaż ty. No nie, no.
Ty ja trafiłem? No dobra.
Kurde, trafię was z dwa razy, ale mam za mało życia.
Trafiłeś?
Jakby ta Bi może miała więcej życia, to
No.
Najlepiej ciszo...
może by to się udało. No, tak!
O, ale dostajesz teraz chłopie lutę.
Chłop mnie trafia dwa razy pod rząd, wetam.
Patrz, patrz, co tam postawiłem.
Jest niemożliwe.
A nie, on ma to białe gówno na sobie, czekaj.
No widzisz.
Kurde, pieczone.
O, leży?
O.
Yy, dobra, dawaj go, dawaj go, teraz, dawaj go, teraz, dawaj teraz go.
No nie, no mówię, że to nie do ugrania jest, chłopie.
Dobrze, dobrze. Co ty tu jakąś armatę chłop tu postawił? Wyjazd z tym sali. O, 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 kurde.
Teraz to tym bardziej nie mam opcji wygrać.
Co to jest? I czemu on idzie nam do bazy, ty?
<laughs> Tak o.
Powalony chłop jest.
Nie, dostał plombę.
Co ty
No i o to
Nie, no nie da się, nie da
robisz?
chodzi.
się.
Zaraz łapie plombę na zęba.
szesnaście osiem, chłopie, nie da się, nie ma opcji. jeden na trzy jest niemożliwe.
Łatwo, łatwo. O ile był zakład dzisiaj?
Nie da rady jeden na trzy.
O,
Panda stawiasz maczka, wiesz o tym.
Nie, no nie.
No dokładnie.
Nie da się.
o sto tysięcy.
Jak będzie pięć tysięcy łapek w górę, to ci postawię maka, chłopie. Ty, czekaj!
O, za to wygra... Czekaj, ja w ogóle patrzyłem, że Dawidem steruje, co?
Ty! szesnaście dziewięć! <laughs> Wracaj, Dawid!
Ja patrzyłem, że steruję postacią Dawida,
Dawid, no nie!
Nie ma, nie ma.
chodzę.
szesnaście dziewięć, ale was zagadałem na koniec. Ty, ugram to! To jest do ugrania.
O, daj mi ulta tylko naładować, to chłopie, jesteś zbity.
Tak, ty masz, chłopie, takiego za, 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 że stoję dwa...
Czekaj.
No właśnie, chłop mnie nawet normalnymi nie
No dobra,
Dobrze,
trafia.
Zeza ma.
Dawid.
No i
Weź.
Dobrze.
pokczampik.
Pokczampik widzowie, mrówkojad. O kurde, ale podjechał.
No i co, Dawid?
Niestety.
Dobrze, dobrze, no i co, dobrze, Dawid, Dawid, dobrze, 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 nie bój się, nie boimy się, nie boimy się, podjeżdżamy, podjeżdżamy, podjeżdżamy.
No i co?
S. Czekaj, czekaj, jeszcze jeden strzał, jeden strzał, jeden!
Nie!
Dobrze, zginął.
Jak mnie trafiłeś tą waloną kulką twoją?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Co za szmul.
<laughs> Jedna kula, chłopie, one shot, one kill.
Co nas leczy? Co nas leczy?
Nie wiem właśnie, ty chyba jakoś.
Wyjeżdżaj z sali. Co?
Nie, no jak wziął Gina z pierwszym, no to go leczy.
Ja?
Szmulica.
Czekaj, czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
No i co, i trafię cię.
No ej, zlagowało mi przez chwilę.
Ta, ta, lagi, lagi.
No serio.
Ta, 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 no twój stary.
Strzał był tak w powietrzu.
Nie, dobra, nie udawaj, bo jesteś tak słaby, że ci chłopie lagi dojeżdżają nawet.
Co mnie zabiło?
Skoczył, skoczył!
Leżysz?
Kurde, ale dobiłem go, omaloła, omaloła.
Nie, nie zabiję go, ja, ja też mam lola, ale nie mam zasięgu na niego.
Dobra, wygrywam. osiem sześć, osiem sześć wygrywam.
On wygrywa, nie!
Ej, nie, no nie można mu tak pozwolić, Michał, weź go.
Ale pa, jaki on ma zasięg?
Zaszotuj.
Nie!
Dobrze.
No co za szmul miał ulta
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze.
A, porobiony.
akurat. Dobra, G G.
Patrz, jeszcze tu puszczę teraz tego bąka, jak to się nazywało?
<laughs> Dobra, nie ma opcji.
To jest ten bąk pocisków, patrz. I łobudubu, siup. Ale chłop do... Ty skoczył, skoczył na mnie, skoczył, dobrze.
Łapię go!
Nie! Dobra, nie do ugrania.
Jak tam te twoje osiem coś tam zero?
Jakby on się nie leczył...
Chłopie.
O, czekaj, Kubę. Kubę tak dobić jak szefa.
Nie! Pomocy!
Chodź tu, chodź tu.
Kuziu. No Dawid, jak ty leczysz, bo cię
Nie, nie, nie!
Ty, czekaj!
zafajdany.
Jeszcze was robię. Wygrywam! Wygrywam! Wygrywam!
Dawaj!
Wy tego nie widzicie! <laughs> Haha!
Szybko tą kulką, dawaj go!
Wygrywam! Uciekaj!
dziesięć sekund.
Uciekaj!
Chodź tu, chodź tu.
Kruk, uciekaj!
Dawaj go, dawaj go!
Nie! Nie, skoczyłem w ostatnim momencie!
Dobrze, jest, dobrze!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nawrót, nawrót! Nie! Skoczył, skoczył, skoczył!
Dawaj, robię go! Nie! Sekunda! Jaki niefart! Dobra, nie mam pytań. To już było do ugrania, kurde, tak blisko.
Ja pierdykam.
No,
Ja pier...
Nie.
ja za grę Jean, który nic nie umie niby.
Chłopie, ten dżin sekundę później ginął od mojej trutki. Co za scam.
Niektóry, niektóry
<laughs>
PogChamp, pogchamp, drużyna wam powiem.
zagrywam. Chłopa w szlafriku
Bez jaj.
W szlafriku.
wziąłem na, na jakiegoś typa.
No, a tankuje.
Ładuj się, czekajcie, ja go zajdę od pleca, oflankuję go.
A kim on gra?
Tak. <laughs>
Co to było za strzała?
Łubu-dubu! Łubu-dubu! Dobrze, dobrze, nie, nie dobrze, nie mam szans tego porobić,
<laughs>
No nie, no nie wygramy tego, nie ma szans przecież.
chłopie.
Co nie ma szans?
Bo wziąłem Edgara, wyście już poklikali gotowości, no i do bani z taką gierką.
No czemu to nie dobiło <laughs> Michała?
A!
Serio?
Czekajcie, ja muszę załadować ulta.
Chłop się mijał z pociskami.
Ja muszę załadować ulta, będę szedł po ścianie.
<laughs> Spiderman się znalazł.
Kurde pieczone. Ej, idźcie przede mną, żeby was mi nie trafiało, idźcie przede mną, żeby mi nie trafiało.
Ej, to Dawid gra Brokiem. Dobra, myślałem, że Kuba, bo Kuba to jeszcze
Ja gram Bedrock.
Ja mam ty, ja gram bedrockiem tym.
tam dużo gra tym Brokiem.
Boże, nie bedrockiem, tylko be...
Dobra, G G. Właśnie mnie podjechaliście i leżę.
Dobra, dawaj go. Dobra go. Dawaj go, dawaj go! Ale dostał bombę w oko.
Myślę, to było wiadome.
Teraz ja go muszę trzymać blisko.
Z dwóch stron mnie jakiś dwóch grubasów ob objechało, więc chłopie.
Kurde. Czekajcie, ja... Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Kurde.
Czekaj, nie ma zasięgu na niego.
Co on tu ustawił? O, ma zasięg! Jaki to ma zasięg!
Chodź tu. Jest,
No nie!
Ja mam jeszcze jeden gadżet.
idealnie.
Ja
Nie!
Idealnie trafiłem.
mam jeszcze tylko jeden gadżet, czekajcie.
Dobra, pokczamp.
Ja ulta mam, ja ulta mam.
Dawaj go, dawaj go, szmulu, kurde, puszczone.
Dobrze, dobrze.
Ej, nie ma szans chyba, czekaj, bo, bo kurde, ja nie mam szans podjechać go bez gadżetu.
Są
Ja mam jeden...
Ale bym se ultem trafił, su- ale to było stonks.
szanse, są szanse.
Totalne.
Ja mam tylko jeden gadżet jeszcze.
Trafiłeś ultem? Brawo.
Ej, to się odbija we mnie, posrało te pociski.
<laughs>
Dawaj, kryjcie mnie na blisko, kuźwa.
Dobrze, trzech naraz robię! Chłopie.
No nie dojdę tam.
Ale was niszczę.
Ja was nie mam jak cię nawet zbić,
Psychicznie.
Ej, ten czempion jest taki bez sensu.
chłopie.
Czemu on gra?
Ty jesteś bez sensu, gościu.
Dobra, czekajcie, gdzie on jest? Dawaj, dawaj, pomóż, pomóż,
Wiedziałem, że on kampi w tym krzaku.
Nie, wywalaj, wywalaj, wywalaj!
pomóż, pomóż. Dostał, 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 ginie.
No i... Dobra, wygrywam, wygrywam, wygrywam.
Jest porobiony, porobiony.
Bajajo, bajajo, wygrywam.
Nie, nie wygrywasz, dawaj tego jeszcze raz, jeszcze raz, mi się ładuje ultik, mi się ładuje ultik.
Wygrywam.
Zdążę, zdążę, dociskamy go do ściany, dobrze.
Nie, nie.
Dostaję teraz strzała. S!
Wygrywam, wygrywam dalej!
Uciekaj.
On wygrywa to, nie!
Jedna gwiazdka!
Mamy niebieską gwiazdkę, uważajcie, uważajcie.
Wygrałem! Wygrałem! Essa, wygrałem, wygrałem.
Czekaj, bo... Ej, mamy niebieską gwiazdkę, moment, jak to działa?
piętnaście czternaście. Wygrałem.
Ty kuźwa, faktycznie.
Niebieskie.
Czemu ja mam Colta? A nie, to Dawid, dobra. Już się obesrałem, że wziąłem Colta. Ten, co skacze na blisko Barleyem, dobra, nie mam pytań.
<laughs> Bez kitu. Kto gra Barleyem? A, Michał.
Michał. O!
No super jesteś, wiesz?
Ty.
Tak trzymaj.
Prawie, prawie.
No trzymam. Do, ginie, ginie, w growu, w kancie jest, w kancie jest, schował się.
No nie.
Skubany, no i łatwo. Dobra, Baje musi być bardziej z tyłu, żeby mnie w razie czego dostawali.
Ale ja mam...
Barley...
W kancie ma białą otoczkę.
I co? Powtórz, jaka to jest postać?
Co ja powiedziałem? Chyba nie wiem, co ja powiedziałem.
Jakiś Ariel, chłopie.
Powiedziałem baryl.
Baryl, no to tym bardziej.
Nie, tylko
Pary.
Połączenie Barleya z Darylem, Baryl.
beryl, chłopie. Baryl. Beryl zaraz.
Ale mam zeza, o mój Boże.
No to od dzieciństwa. Dobra, czekaj.
Dobra, G G.
No, bez jaj.
No i co?
Nie no,
No.
Łatwo, łatwo. I co?
ten szmul was kieruje.
I co?
Michał do bana.
I co? Twój stary chyba.
No, a Beryl to jest taka niby słaba postać. No nie, może nie jest słaba.
Nie ma takiej postaci.
<laughs>
<laughs> Kur- Dobra, nie było, nie było.
Ej, dojeżdża!
<laughs> Ale to, prze... to wszystko przez Kubę.
Dojeżdża mnie! Co ja ci dam, ty szmulu?
Dobra, wygrywam.
Dam.
Nie wygrywa.
Czekaj.
Dawaj się bić, a nie na dystans grasz.
Hop. Mykens, mykens.
No, biję się z tobą cały czas.
Siup!
Michał, nie gin.
Kurde. Czekaj.
To podjeżdżamy go w trójkę.
Ale lagi, ja pierdzielę.
No ale ja nie mam życia. Ci podjadę, chłopie.
Ja cię podjadę zaraz, ja cię podjadę.
Co ja postawiłem? O, co to było? Pierdnął ten postać, ta wieżyczka.
<laughs> Nie. Nie!
S?
No nie!
Dobrze.
Ja chcę do swojej jeszcze.
Uciec?
Co to jest?
Dobrze, dobrze.
Patrz, ja do tego szatu się leczy, no nie widziałem. Ty, ale łatwo.
Weź. Dobra, ale wy jesteście szmule, oj, spadłeś.
Dobra, no super, no i tak gracie, że ja ginę. No co to jest?
No i dobrze.
Co to jest za gra?
Bardzo dobrze.
Dajcie mi się skupić. Czekaj jeszcze.
Nie no. Ej, szczerze, to mnie najwięcej obił Michał, naprawdę.
<laughs> No ta. O kurde. Dobra, dostał.
Nie!
Ej, zginąłem!
Padłeś! Padłeś! Ale macie gwiazdkę.
Dobra, mamy niebieską, chowajcie się, chowajcie się.
Dobra, remis, ale macie gwiazdkę, ale scam.
Łatwo. Nie remis,
Nie no,
No
wygrana, patrz co pisze.
wygrana.
remis, trzynaście trzynaście było.
Patrz co pisze.
Dobra, moi drodzy, a więc tak wyglądał ten odcinek. Powiem wam, że było mega śmiesznie, ale no też było dosyć ciężko wygrać na te niektóre postacie. Mimo wszystko myślę, że takim Amber albo na przykład właśnie Emz, jestem w stanie coś tutaj ugrać, szczególnie gdybym miał grać jeden na dwa, bo dzisiaj był jeden na trzy, dlatego że właśnie tam Kuba, który też ma kanał na YouTubie, możecie sobie do niego wbić, ma chyba trzy tysiące pięćset subów, ma trzy tysiące pucharków, Dawid, no to on w ogóle gra sporadycznie, ale dropnął Le- Leona, więc jest fartem życia. E, oraz też Michał też tam sobie gra od czasu do czasu, więc jak będą jakieś tam ich kanały czy coś, to wam podeślę w opisie, więc sobie sprawdźcie. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, dajcie znać w komentarzach, z jakimi youtuberami mogę zrobić jeden na dwa, bo moim zdaniem to będzie też dosyć ciekawe, e, ponieważ no większość youtuberów i tak ma mniej pucharków ode mnie. E, na przykład myślę, że spoko duo by było na pierwszy odcinek Rost i Tori, ale dajcie znać w komentarzach, ja już wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!